Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Naszym gościem jest dziś Krzysztof Sikora, prezes miejskiej spółki Zakład Gospodarki Komunalnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu, dzień dobry panu.
Panie prezesie, no wczoraj ważna, ważna chwila, ważny moment. Państwo podpisali podobno umowę już na utylizację tego, co znajduje się na tym pogorzelisku, co pozostało po pożarze w Przylepie, w miejscu, gdzie były gromadzone te niebezpieczne odpady. Ja przypomnę, czterdzieści trzy miliony złotych, tyle z budżetu państwa na ten cel zostało przeznaczone. Miasto będzie musiało dołożyć swoje kolejne blisko dwanaście milionów złotych. Kiedy ruszą prace i jak to zostanie wykonane?
Równolegle do tego, co toczyło się w, w, w rozmowach z Ministerstwem Klimatu i Środowiska oraz Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, my już rozpoczęliśmy praktycznie kilka dni po pożarze w takim trybie wskazanym przez prezesa Urzędu Zamówień Publicznych negocjacje z wolnej ręki, tak w skrócie to mówiąc, z firmą, która jest najbliżej Zielonej Góry położona, która dysponuje pełną logistyką i techniką do tego, aby te odpady jak najszybciej utylizować. I udało się wczoraj sfinalizować faktycznie tą umowę z firmą Promarol z Ciepielówka koło Sławy, czyli mamy już podpisane miejsce, mamy już opisaną technologię, mamy również podwykonawców, którzy dysponują pełną wiedzą techniczną, przygotowawczą, doświadczeniem wieloletnim w zakresie wydobywania i wywożenia takich odpadów, więc udało nam się moim zdaniem zdobyć najlepszych fachowców, jakich tu było w naszym regionie, jacy byli w naszym regionie dostępni. Bardzo nam zależało również na tym, aby znaleźć w, w tej firmie również podwykonawcę, który przyjmie odpady niebezpieczne, których nie da się spalić termicznie, zutylizować termicznie na swoje legalne składowisko. To, o czym mówiliśmy na sesji Rady Miasta, bardzo ciężko dostać się do takich składowisk i to, co mówiliśmy na sesji Rady Miasta, już kilka dobrych lat temu wiedzieliśmy o tym, że nie wszystkie odpady zgromadzone w hali w Przylepie uda się termicznie zutylizować, dlatego jest potrzebne również składowisko, które te odpady niespalone po prostu na, na stałe, na trwale przyjmie. I udało się również z tą firmą znaleźć takie, taką lokalizację w Polsce. Będzie to, co nie zostanie spalone w Ciepielówku, trafi na składowisko odpadów niebezpiecznych w Koninie. Tam jesteśmy również porozumieni, w związku z tym możemy przyjąć, że pierwsze transporty, ja myślę, że rozpoczną się już w najbliższych dniach, a myślę, że w przyszłym tygodniu pierwszy duży transport tych odpadów wydobytych wyruszy z Zielonej Góry.
Ile to potrwa?
Umowa zakłada realizację zadania w osiem miesięcy. Tutaj specjaliści po pożarze określają te warunki terminowo, bo my też, żeby podjąć taką umowę, musieliśmy to wszystko oszacować i opisać, więc wydaje się, że Powinniśmy w przeciągu ośmiu miesięcy, oczywiście jeśli nie zdarzą się żadne warunki zimowe, na przykład bardzo ciężkie i dwudziesto czy trzydziestostopniowy mróz, no to wtedy będziemy musieli reagować.
Mhm.
Natomiast założenie jest takie, aby w osiem miesięcy te odpady z Zielonej Góry wywieźć, zutylizować i aby ta hala była po prostu już wysprzątana.
pięćdziesiąt pięć milionów razem łącznie, taki jest budżet skrojony na tę, no, przeznaczony na te czynności. To, to wydaje się wręcz no, astronomiczną, zawrotną kwotą jak na wykonanie tego typu pracy osoby, no laicy, te, którzy nie, nie interesują się, tak jak chociażby ja na co dzień tymi technicznymi aspektami sprawy, to powiem szczerze, że to, to aż przyprawia o, o zawrót głowy.
No to są duże pieniądze. Oczywiście my też o takie same pieniądze składaliśmy wnioski we, we wcześniejszym okresie i taki wniosek, o którym też mówił prezydent, praktycznie był już rozpatrzony pozytywnie i we wrześniu byśmy takie pieniądze również dostali. To wynika z wielu aspektów. No po prostu wykonawcy nakreślają takie ceny, ponieważ nie jest to bardzo prosty proces. Nie jest to tak, że jedną...
Nie wiadomo, na co się natkną jeszcze, o to chodzi też?
To nie, to nie jest też, no troszeczkę tak, niestety nie, nikt nie dysponował szczegółowym badaniem każdej beczki, każdego mauzera i określony skład chemiczny niestety nie był, ponieważ no, przez lata, kiedy było to możliwe, do Urzędu Marszałkowskiego nie spływały te szczegółowe sprawozdania i Urząd Marszałkowski tego nie weryfikował, a my po prostu dostaliśmy już zestawienie sprzed kilku lat i nikt do tej hali nie mógł wejść i zbadać dokładnie, więc firmy zakładają inne wartości. Natomiast no, ceny w Polsce niestety w spalarniach również się zmieniły, tak? I one rosną, a przede wszystkim to, co wspomniałem przed chwilą, nie wszystkie odpady można zutylizować termicznie. Te niektóre odpady trzeba po prostu składować trwale na składowisku odpadów niebezpiecznych. Tych składowisk w Polsce jest kilka, dosłownie chyba trzy i, i one niestety, no tak jest, dyktują nam warunki cenowe.
A na czym będzie polegała rola e, pana, kierowanej przez pana jednostki?
Więc
No bo to państwo podpisaliście, jak rozumiem, e, umowę z konkretnym wykonawcą, czy miasto Zielona Góra?
nie, nie. Umowę podpisuje miasto, miasto jest adresatem też dotacji, umowy z Narodowym Funduszem i to miasto realizuje.
Mhm.
Nasza rola jako Z G K polega na zabezpieczeniu tak zwanego A D R-owca, czyli osoby od nadzoru nad transportem odpadów niebezpiecznych. I jesteśmy również w tej umowie między miastem a firmą wskazani jako partner. Moja rola była taka zlecona oficjalnie przez miasto, aby tego wykonawcę znaleźć. Ja byłem w tym okresie tych ostatnich trzech tygodni takim pośrednikiem w poszukiwaniu, w poszukiwaniu firmy i prowadzenia, i prowadzenia tych negocjacji i cenowych, i merytorycznych. I to był nasz ostatni, e, ostatnie trzy tygodnie pracy. Będziemy to nadzorować, zabezpieczać i współpracować z firmą również.
Panie prezesie, a w Przylepie jest w tej chwili bezpiecznie? Pytam chociażby o możliwość czerpania wody, spożywania tego, co tam ziemia urodzi, czy nie wiem, pomidorków, ogórków, no bo mieszkańcy mają przez swoje tam są ogródki, prawda, możliwość kąpania się na przykład na zewnątrz w basenach. Jak to w tej chwili wygląda?
<clears throat> Panie redaktorze, wszystkie nasze wyniki, nasze wyniki, które robią specjalistyczne i firmy, i laboratoria, są opublikowane na stronach internetowych miasta. Opublikowane są również wyniki, które przeprowadziły ogrody działkowe bez porozumienia czy bez jakby informowania miasta. Celowo to zrobili, aby w swoim przekonaniu uzyskać jak najbardziej niezależne wyniki badania warzyw i owoców na ogródku działkowym w Przylepie i wszystkie te badania nie wykazują, nie wykazują żadnych e, drastycznych przekroczeń ani żadnych niepokoi. E, mamy również opublikowane na B I P-ie Zielonej, e, miasta Zielona Góra e, badania gleby, które są przeprowadzone e, przez nas poprzez, wy, wy, przeprowadzone są przez międzynarodową sieć laboratoriów. Naprawdę specjaliści z wielkim bagażem doświadczenia określili, że ta gleba w kilku próbkach doszło do delikatnego przekroczenia, ale w swojej opinii i w swojej wiedzy nie, nie wskazują, aby były to przekroczenia drastyczne i wynikające z pożaru. Po prostu fajnie by było, żeby się również zaniepokojeni, jeśli tego mieszkańcy szukają, zaznajomili z tymi informacjami. Mamy również oczywiście prowadzone badania wody. No niestety to, co na Państwa również antenie mówiła pani rzecznik wodociągów, niektóre studnie przez lata nie były badane wcześniej, w związku z tym one mają dużą zawartość manganu czy żelaza, niestety również fekali, więc no to jest taka rzeczywistość, z którą żaden mieszkaniec wcześniej sobie nie, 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 nie radził. Dlatego dzisiaj Z W I K przygotował specjalną ścieżkę taką dostępu do miejskiej sieci wodociągowej. Pracownicy Z W I K-u chodzą również po domach i posesjach w Przylepie, namawiają do tego, aby jednak odejść od tych studni głębinowych i Oczywiście, że tak, tak, tak.
Czyli infrastruktura jest położona, należało się po prostu przyłączyć.
No, no, no tak, no jakby nie wszyscy też mieszkańcy tą wolę kiedyś mieli, dzisiaj nawet nie wszyscy mają, więc jest ta trudność. Natomiast Z W I K przygotował specjalną ścieżkę. Jako miasto jesteśmy też tutaj po rozmowach i, i, i tych um, ułatwień w uzyskaniu pozwolenia i jakby w, w samej procedurze podłączenia do miejskiej sieci wodociągowej jest sporo. Mamy porobione te badania. Te badania będą powtarzane oczywiście. To też jak słyszę, że wszyscy jesteśmy nieczuli na, i nie myślimy o tym, co będzie za kilka miesięcy, to też te osoby są w błędzie, bo przecież taki pakiet ochronny dla Przylepu zostanie, mam nadzieję, wkrótce pokazany, określony. My jesteśmy świadomi tego, że te badania będzie trzeba powtarzać i na pewno nikt mieszkańców Przylepu zaniepokojonych w tym, z tym tematem nie zostawi.
Wczoraj w tym studiu siedzący radny Tomasz Nesterowicz z Lewicy dużo mówił, bo rozmawialiśmy właśnie na temat tego, co dzieje się po, po pożarze w Przylepie. Mówił o tym, że mieszkańcy praktycznie zostawi, zostali zostawieni samych, sami sobie, że nie było wytycznych, jak się mają zachować, co mają robić i to najbardziej zdenerwowało osoby tam mieszkające, jak się zachować w ogóle w tej sytuacji już też popożarowej już, czy, czy oni są bezpieczni, że żadne komunikaty do nich nie docierały, że właściwie nie wiedzieli, o co chodzi, nie mogli się dodzwonić.
Co pan na to odpowie?
No, przesłuchałem sobie wieczorem tą rozmowę pańską z radnym Tomaszem. Ja miałem okazję z Tomkiem pracować, kiedy on pracował w Urzędzie Miasta.
No tak, znają się panowie doskonale.
Był szefem gabinetu prezydenta Kubickiego. Nigdy się nie interesował gospodarką komunalną, a zazwyczaj raczej koncertami i zazwyczaj to torpedował moje wnioski o, o zwiększenie różnych nakładów w, w, w gospodarkę komunalną. Też jako radny, trzeba przyznać, od chyba dwóch kadencji nie przypominam sobie, aby złożył jakikolwiek wniosek, jak on, jak również pozostali radni opozycji, jakikolwiek wniosek o zwiększenie środków na utylizację przylepu, więc no dzisiaj takie opowieści niestety dla mnie, dla mnie, tak, dla mnie, dla mnie jest to takie sianie specjalnie dezinformacji i myślę, że od osób publicznych pełniących takie funkcje powinniśmy jednak ze spokojem podchodzić i oczekiwać jako mieszkańcy rzetelnych informacji.
Ale to, co mówi, jest nieprawdziwe?
Mieszkańcy mieli uruchomione telefony. Oczywistym jest, że mieli również udostępnione maile. Następowała reakcja. Dodatkowo my mapu- robimy badania na podstawie również wskazań od mieszkańców. Mamy tak zwaną, mamy tak zwane mapowanie badań, w związku z tym pobieramy i wodę, i glebę z różnych punktów wskazanych przez mieszkańców. Wody z basenu, o których mówił wczoraj radny Tomasz, są badane i były w tym, w przypadku tego mieszkańca zaniepokojonego, który wspominał, wiem, że były zbadane i nic nie wykazały takiego, co miałoby związek z pożarem. W związku z tym ta woda z basenu dawno została wylana. Trawę oczywiście należy kosić. Te, te wszystkie komunikaty do mieszkańców docierają, są publikowane na naszych stronach i bardzo bym prosił, żebyśmy jednak w tej trudnej sytuacji za niepo-, niepokoju jednak szukali jakiegoś wzniesienia się ponad własne jakieś ambicje i, i, i cele polityczne, a, a raczej szukali wspólnego języka, aby mieszkańcom zapewniać spokój, niezależnie od tego, czy jesteśmy z opcji A, B, C, czy, czy, czy różnimy się w innych dziesięciu problemach, to w tym temacie starajmy się szukać takiego języka, aby mieszkańcy otrzymywali proste, czytelne komunikaty. Oczywistym jest, że jak się, jak pożar wybuchł w, poniedziałek, w, w sobotę, to w poniedziałek nie wszystkie informacje mogły być dostępne od razu dla każdego mieszkańca. To też wymagało pewnej logistyki i zbierania informacji, zbierania badań i, i, i to się wszystko wydarzyło, zarówno i WIOŚ, czyli i wszystkie instytucje zespolone przy wojewodzie, i wszystkie instytucje miejskie, natychmiast te badania, które mamy i mieliśmy, publikowaliśmy.
Być może też zainteresowanie bardzo duże pana radnego wynika też z tego, że też w tamtym rejonie mieszka i nie czuje się bezpiecznie, wie pan, bo tu ciężko też tak jednoznacznie oceniać, no.
Ja to rozumiem. Ja to rozumiem. Ja to, ja, ja to rozumiem, oczywiście, oczywiście ja to też rozumiem, natomiast no, rolą osób pełniących jakiekolwiek funkcje publiczne jest również szukanie sposobu na uspokojenie i zapewnienie takiej pewności mieszkańcom, a nie dezinformowanie i opowiadanie, że nikt nic nie wie i wszyscy są pozostawieni sobą, samym sobą. Tak nie jest, ponieważ my badaliśmy wodę z basenów, badamy wodę głębinowe, badamy również nawet zanieczyszczone parasolki w gastronomii, które nam się Też mieszkańcy z takimi problemami zgłosili, więc reagujemy na każdy, na każdy sygnał. Zespół w dzielnicy Nowe Miasto działa pod kierownictwem pani dyrektor Baranowskiej i oni na bieżąco reagują na wszystkie zgłoszone problemy. Warzywa i owoce zostały zbadane zarówno przez ogródki działkowe, tak i przez miasto. Dzisiaj lub jutro te wyniki przyjdą oficjalne, ale już wiemy, że one nie wskazują żadnych przekroczeń. Więc no, rolą nas wszystkich jest ym, praca, zapewnienie spokoju mieszkańcom, a przekazach, a w przekazach kierujmy się faktami, a nie mitami.
A czy takim, taką metodą na uspokojenie sytuacji mają być też dożynki w Przylepie? Bo tam będą zorganizowane już w sobotę najbliższą.
Wie pan, ciężko mi się wypowiadać, bo nie jestem organizatorem dożynek, natomiast dożynki zostały zaplanowane dużo, dużo wcześniej.
Mhm.
Skoro wszystkie badania, które pokazujemy, które mamy, no przecież nikt nie jest też jakoś celowo, nie narażałby mieszkańców, gdyby coś w tym terenie było nadal niebezpieczne.
Czyli jest bezpiecznie, nie jest to skażony teren.
No, no nie jest to teren skażony, skoro mamy wszystkie badania i Straży Państwowej, i, w, i wodociągów, i Wiosiu, i Rdosiu, i wszyscy pokazują, że ten teren jest bezpieczny, to zaplanowane wcześniej dożynki w Przylepie po prostu się odbywają. Gdybyśmy je dzisiaj przenieśli, tak jak niektórzy mieszkańcy sugerują, no to dopiero rozpocząłby się festiwal spekulacji i festiwal jakichś wymyślonych faktów. Dlatego skoro ten teren nie jest skażony, życie się toczy, życie się bezpiecznie toczy w, w tym obszarze, no, no, no to nie ma jakichś dzisiaj wstrzymań z tego, co ja wiem, czy przeciwwskazań do tego, aby normalnie dożynki tradycyjne się odbyły.
Na pewno byłoby sporo niedomówień. Dobrze, panie prezesie, to jeszcze jedna rzecz, którą chciałem pana zapytać, odbiegając zupełnie od tematu bezpieczeństwa, tematu Przylepie, pana jako byłego ważnego polityka Lewicy Lubuskiej.
Tu pan.
Słyszał pan, że pan Prigożyn został, znaczy samolot spadł. Co pan na to?
Ja bym poczekał jeszcze na oficjalne potwierdzenie.
Czy zestrzelili, czy była awaria, tak?
W życiu, w życiu politycznym i informacji napływających z Rosji było bardzo dużo, ale nie mam tam na tyle kontaktów, żeby spytać.
<laughs> Zaplanowana.
No, być może radny Resterowicz ma nowsze informacje, on ma lepsze kontakty niż ja.
Tak?
No, no myślę, jak pan, jak pan porównuje z, radny, z, z Lewicą, to myślę, że on może bardziej się politycznie wypowiadać.
Nie, znaczy nie porównałem pana w tym aspekcie, no ale rzeczywiście obaj panowie, no pan związany był mocno z lewicą, pan Tomasz jest.
Natomiast, e, natomiast poczekajmy na jakieś oficjalne potwierdzenie. Myślę, że to na pewno no, duży spokój, duży spokój myślę, że dla nas na wschodniej granicy z całą pewnością, ale też no, może być niezły galimatias z tego tytułu w Rosji.
Nie przypadek.
I tego, i tego się myślę, że możemy obawiać.
Oby go jednak, oby go nie był, nie był, nie był pan, oby nie był pan prorokiem yy, złym w tym przypadku.
Nie chciałbym. Nie chciałbym.
Krzysztof Sikora, prezes Miejskiej Spółki Zakład Gospodarki Komunalnej, był moim państwa gościem. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.